Cześć, cześć! Witam się z Wami recenzją książki Bielma pana Michała Śmielaka. Książkę dostałam do recenzji od wydawnictwa Initium, a jej premiera to dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Hmm, słuchajcie, w pierwszej chwili byłam pewna, że książka no nie spodoba się raczej ludziom wierzącym, gdyż postacie niosą wieść, że w świętych miejscach, mm, tak odpowiednio ozłoconych, mają prawo dziać się cuda. No, przyrównują je do Częstochowy i Lichenia, gdyż tam księża wciąż prowadzą te same nauki, wciąż pobierają pieniądze, by dokładać wiarygodności w cuda i głoszą, że jedynie mm, tam mają prawo się wydarzać. Ciekawie wypowiadał się o pacierzu i faktycznie mnie trochę zainteresował. Jednak z drugiej strony ludzie niewierzący tym bardziej nie wezmą ją za prawdę. I dlaczego tak uważam, to przekonacie się już tak naprawdę do trzeciego rozdziału włącznie. Autor zebrał tutaj fakty za i przeciw, doprowadzając, że w miarę wiarę można stracić tylko wtedy, kiedy wierzy się w określone rzeczy głoszone przez lata przez kapłanów, a później sami stoją nad cudem i nie wierzą, że takie coś ma prawo się wydarzyć. Co ciekawe, będąc świadkiem czegoś, porzucili sutannę i nikt nie wie dlaczego. Wiecie, ogólnie motywem przewodnim jest tutaj wiara, a raczej objawienie pewnego człowieka, który już przekonany, że sam Bóg do niego przemówił, e, czuje się wyjątkowo. Jest też starsza kobieta, która już raz umarła i ożyła dzięki wierze w Jezusa. Co na to wszystko ksiądz, który jest przekonany, że inni ludzie oszukują? Dlaczego ktoś tu zginął? Dlaczego takiego, czego w sumie takiego dowiedział się wysłannik kapłana, że no, ktoś tak zwyczajnie się go pozbył? Wiecie, całą książkę czyta się przyjemnie, chociaż starałam się zadążać za sarkazmami rzucanymi przez innych. Co ciekawe, sam ich sens e, miał być jak z kabaretu, czyli rozśmieszyć czytelnika, ale z drugiej strony, kiedy się nad tym zastanawiałam, wyglądało to raczej na prawdę. Wiecie, zostały tutaj poruszone tematy wiary i pieniędzy i nie ukrywam, że czasami miałam też podobne myśli w tym temacie. Ja byłam nauczona, że Bóg jest wszędzie. Jednak ile i jak długo trzeba się modlić, żeby nasze prośby zostały wysłuchane? No i dlaczego niektórzy wierni nie mają dostąpić cudu? Wiecie, nie wiem, czy to taki akurat mój traf, ale ogólnie mało jest kryminałów dotykających spraw wiary. Tutaj było to ciekawie poprowadzone, gdyż policja na czas śledztwa starała się oddzielić to, w co wierzyli, od tego, no, czego aktualnie się tutaj dowiedzieli. Taką prawdziwą zagadką był policjant, który no, wcześniej był księdzem. Miał zupełnie inne zdanie niż inni, ale starał się trzymać dowodów. Same postacie raczej nie były zbytnio przedstawione, gdyż najważniejszy był temat wiary, mm, takich cudów widzianych przez innych mieszkańców małej wioski. No i Ciekawie było czytać obie strony wiary, tym bardziej, że powiem Wam, że te problemy, które się tu poruszały, czasami sama się nad tymi zastanawiałam. Kiedyś bardzo dużo rzeczy było u mnie takich, że, że nie to, że nie wierzyłam, tylko zastanawiałam się, no dobrze, ale jeżeli już ktoś coś wierzy, jeżeli to jest cud, to cud, okej. Jeżeli coś ma się wydarzyć, to niech się wydarzy, ale co jest pomiędzy tym pomiędzy? <laughs> Więc wiecie, no te tematy też były tu poruszane, więc tak naprawdę, no, zaspokoiły moją ciekawość, aczkolwiek w niektórych momentach mnie to podsyciły. Więc wypadałoby dowiedzieć się więcej, ewentualnie czekać na kolejne książki autora. <laughs> Także jedno z drugim ma prawo się też złączyć. Więc jeżeli nie lubicie tematu wiary, to nie bardzo po tą książkę sięgacie, ale jeżeli lubicie, albo nawet Wam ten temat nie przeszkadza, bo chodzi ogólnie o kryminał, o, o te morderstwa i jak to się wszystko potoczy, to jak najbardziej książkę Wam polecam. Jak wiadomo, najlepiej czytać to, co się po prostu lubi. Także ja się z Wami żegnam, trzymajcie się ciepło, pa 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 pa!